Powracamy po króciutkiej przerwie. Tradycyjnie z gościem. Dzisiaj naszym gościem jest pan Michał Szweycer, reprezentujący wydawnictwo, no mogę powiedzieć, że jednak jakoś bliższe memu sercu <laughs> z różnych względów, wydawnictwo Nieoczywiste, którego jednak obecność u nas jest jak najbardziej oczywista. Warto o nim opowiedzieć, w związku z czym oddaję głos panu Michałowi.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za możliwość prezentacji naszego wydawnictwa. Najpierw kilka słów o nas. Jesteśmy stosunkowo młodym wydawnictwem, stosunkowo niewielkim. Czasami używamy nazwy butikowe, ale to nie znaczy, że nasze publikacje są małe i mają mały wpływ. Głównym naszym założycielem jest może znany niektórym z Państwa pan Grzegorz Boguta. Był to człowiek, który założył wydawnictwo, niezależną oficynę wydawniczą w okresie PRL-u, głównego wydawcę podziemnego, a później był przez wiele lat prezesem PWN-u czy twórcą Polskiej Izby Książki. I pan Grzegorz Boguta w 2015 roku zdecydował się na stworzenie nowego wydawnictwa, nieoczywistego, które skoncentrowane jest na publikacji polskich i zagranicznych autorów prezentujących wartościowe, niestandardowe, nowatorskie i właśnie nieoczywiste podejście do szeroko rozumianych nauk społecznych. Jesteśmy oczywiście na ministerialnym wykazie wydawnictw publikujących recenzowane monografie naukowe. Wśród naszych autorów znajdują się wybitni naukowcy, zasłużeni działacze społeczni oraz autorytety świata biznesu. Często współpracujemy przy wydawaniu naszych publikacji z uczelniami wyższymi, instytucjami, a także z organizacjami pozarządowymi. I teraz chcielibyśmy zaprezentować kilka naszych ważniejszych tytułów, kilka serii naszych wydawniczych, a także nasze nowości i zapowiedzi. Przede wszystkim taką ważną naszą publikacją, serią wydawniczą są biografie przywódców. Tutaj szczególnie zwracamy uwagę na biografię, jedyną autoryzowaną biografię Margaret Thatcher. Jej autorem jest znany angielski dziennikarz Charles Moore, między innymi były redaktor naczelny The Spectator. I pani Margaret Thatcher jeszcze za życia wyznaczyła go osobiście jako swojego biografa, dała mu dostęp do wszystkich swoich materiałów, do swojego archiwum i postawiła tylko jeden warunek, że ma wydać książkę po jej śmierci. Co uczynił?
W oryginale biografia jest trzytomowa. W Polsce wydajemy każdy tom w dwóch tomach, z uwagi na po prostu wielkość objętość tych książek. Pierwsza część, czyli tomy 1, 2 i druga, tomy 3, 4 już są dostępne, a ostatnia część prawdopodobnie ukaże się jesienią tego roku. Podobnie mamy biografię Ronalda Reagana, również jest to autoryzowana przez rodzinę biografia i jest ona dwutomowa. Polecamy także bardzo ciekawą pozycję biografii prezydentów Czechosłowacji autorstwa Andrzeja Krawczyka, dyplomaty, byłego ministra kancelarii prezydenta, a także ambasadora na Słowacji, specjalistę od historii Czechosłowacji. Jest to bardzo ciekawa pozycja, która pozwoli właśnie poznać historię naszych południowych sąsiadów poprzez biografię przywódców. Wśród innych naszych wyjątkowych pozycji, o których chcielibyśmy wspomnieć, mamy przede wszystkim książkę profesora Hausnera Społeczna czasoprzestrzeń gospodarowania. Jest to bardzo ważna pozycja, takie właśnie podsumowanie działalności naukowej pana profesora, za którą otrzymał liczne nagrody, między innymi Polskiej Akademii Umiejętności czy Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego. Ostatnio wydana Demokracja jako sztuka walki Michela Wieviorki. Jest to francuski socjolog, który głównie jest znany z tego, że był pierwszym socjologiem, naukowcem, który zbadał ruch Solidarności w latach 80. i napisał pierwszą naukową publikację poświęconą temu ruchowi społecznemu. A teraz, to jest jego najnowsza książka, analizuje zagrożenia dla demokracji w Europie, dlaczego demokracji należy bronić i w jaki sposób. Polecamy także zbiór publikacji artykułów Tomasza Wołka, Historia pewnej prowokacji. Szczególnie jest to teraz istotne z uwagi na niedawną śmierć autora, więc ta publikacja jest takim podsumowaniem jego działalności publicystycznej. Polecamy także książkę Bogdana Wyżnikiewicza, byłego prezesa Głównego Urzędu Statystycznego, Dlaczego jedni są bogaci, a inni nie. Jest to książka o statystyce przede wszystkim, ale napisana bardzo ciekawie w językiem popularno-naukowym, starająca się nie tylko odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego jedni są bogaci, a inni nie, ale także pokazujące różne zjawiska i zależności, które mają na to wpływ. Między innymi na przykład są omawiane rozkłady dochodów w gangach narkotykowych w Ameryce Południowej i wbrew pozorom okazuje się, że ci podstawowi, najniżsi w hierarchii zarabiają mniej niż gdyby podjęli zwykłą pracę. I pytanie, dlaczego ryzykują życiem za małe pieniądze, Wchodząc do gangu? Można znaleźć odpowiedź na to pytanie między innymi w tej książce. Znaczną częścią naszych publikacji są podręczniki akademickie, które wydajemy w większości w ścisłej współpracy z uczelniami. Są to przede wszystkim podręczniki związane z marketingiem, zarządzaniem i rachunkowością. Polecamy między innymi rachunkowość podstawy profesor Śnieżek z Katedry Rachunkowości Uniwersytetu Łódzkiego. Mamy także podręczniki zagranicznych autorów, które cieszą się bardzo dużą popularnością wśród studentów. Jeśli chodzi o nasze nowości i wznowienia, które byśmy chcieli Państwu polecić, to przede wszystkim książkę profesora Juliana Kwieka o bardzo mocnym tytule, ale także podejmująca bardzo mocny i trudny temat. Nie chcemy Żydów u siebie, przejawy niechęci wobec Żydów, wrogości, przepraszam, to jest drobny błąd, wobec Żydów w latach 44-47, czyli w okresie powojennym. Jest to temat dotychczas mało zbadany, a bardzo, że tak powiem, też ciężki, bo okazuje się, te zjawiska różnej formy przemocy i wrogości były bardzo liczne. Autor przede wszystkim dokonał analizy archiwów i sprawdził wszystkie te wydarzenia. Połowa książki tak naprawdę to jest kalendarium różnych wydarzeń, a potem zanalizował, szukał przyczyn. Nie jest to książka, która w prosty sposób odpowiada, co było przyczyną wrogości i przemocy. Analizuje różne przyczyny, zarówno społeczne, jak i ekonomiczne, czy polityczne. Jest to książka, którą wydaliśmy półtora roku temu. Spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem. Wywołała też niemałą dyskusję. Teraz niedawno zostało opublikowane drugie wydanie, uzupełnione o dodatkowe informacje, które między innymi w wyniku tej dyskusji, która się pojawiła, udało się zebrać. Mamy też książkę również znowu profesora Hausnera, ale także profesora Piotra Sztompki z Krakowa, dwa eseje o wiarygodności. Mamy obecnie, można powiedzieć śmiało, w Polsce Duży brak wiarygodności. Co to znaczy, że instytucje społeczne, publiczne tracą na wiarygodności, gospodarka traci na wiarygodności, jakie to wszystkie ma konsekwencje ekonomiczne i społeczne. To jest niewielka książka, ale podejmująca ważny obecnie temat. Polecamy także książkę Jerzego Surdykowskiego, najnowszą jego książkę. Jest to jedna z nielicznych beletrystycznych pozycji w naszym wydawnictwie. Niełatwy tytuł, Szturc. Jest to książka, po części można powiedzieć powieść historyczna, rozgrywająca się głównie w Gdańsku od połowy XX wieku. I właśnie Gdańsk jako miasto jest, można powiedzieć, głównym bohaterem tej powieści. Przemiany, jakie w nim zachodzą w drugiej połowie XX wieku. Występują też postaci historyczne w tej książce jako pewne tło. Jest warta na pewno polecenia. Ukazało się także niedawno już drugie wydanie książki Jana Króla Życie polityką naznaczone. Są to wspomnienia byłego polityka, posła, senatora związanego z Unią Wolności, opisujące także jego działalność wcześniej w Paksie. A niedawno mieliśmy spotkanie tutaj w bibliotece z autorem, które się też cieszyło bardzo dużym zainteresowaniem. Mamy także nowe wydanie, ósme już, naszego podręcznika Matematyka dla kierunków ekonomicznych, też bardzo cieszący się dużym zainteresowaniem. Głównym autorem jest profesor Henryk Gurgul z Krakowa, z Akademii Górniczo-Hutniczej. Istotne jest to, że to wydanie jest uzupełnione, poprawione i dostosowane do aktualnej formy nauczania, również częściowo do nauki zdalnej. I mamy kilka zapowiedzi, które w najbliższych miesiącach powinny być dostępne. Wywiad rzeka z Jerzym Borowczakiem, stoczniowcem, który tak naprawdę zapoczątkował i był pierwszym przywódcą strajków stoczni. Później też aktywnie uczestniczy w polityce, w parlamencie. Historia zakładów Star w Skarżysku Kamiennej. Jest to nowe wydanie książki, które wydajemy we współpracy z powiatem starachowickim.
Też będziemy mieć zbiór artykułów i wystąpień Marcina Święcickiego, byłego prezydenta Warszawy, parlamentarzysty, a także zbiór esejów Jerzego Wysockiego, Głos liberała, Epoka Homo Plus, tak to autor nazwał. Jest to właściwie druga część, poprzedni zbiór esejów tego autora, Głos cynika, ukazał się już kilka lat temu. Zapraszamy Państwa na naszą stronę internetową, na nasze profile w mediach społecznościowych, gdzie można zapoznać się z całą listą naszych publikacji, bo to był tylko skromny wycinek. Zapraszamy do kontaktu. Jest możliwość zakupu książek bezpośrednio od nas. Zawsze oferujemy atrakcyjne rabaty, a także jesteśmy otwarci na wszelką współpracę, także na spotkania z naszymi autorami. Zapraszamy do kontaktu. Dziękuję bardzo.